Nie no, proszę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Yeti! Siema chłopaki!
Cześć, cześć.
Siemano!
Idziemy dzisiaj do szkoły, Bzyku, pokaż twarz.
E, tutaj, no.
Ale schyl się.
<laughs>
Wow, wow, wow! A ten znowu zaczyna, no proszę! Słuchajcie, dzisiaj idziemy do szkoły na naukę języków obcych.
Ty, ja nie wiem.
W planie lekcji mamy dzisiaj język polski, a... <laughs> Co? Jak to się stało?
No mi się odechciewa grać, szczerze, bo tak.
<laughs> Jak podleciał pod
Jak ty to...
Ja nie mogę, no. No bo strzelił we mnie prosto w łeb, no.
<laughs> On, on centralnie wylądował przed celownikiem.
<laughs> Dobra, Żabson, dawaj tu. I słuchajcie, zielony, pokaż swój strój.
No ja was uczę dzisiaj, nie? Jestem nauczycielem.
No uczysz niestety, tylko bądź miły dzisiaj.
Ale oddajcie moje itemy.
No tu masz itemy, nawet ich nikt ich nie brał, chyba że ty, pszczoła. Ej, pszczoła, co ty? No i
Fajerwerki
No co?
już uwalony jesteś, nie dość, że
i jedzenie.
A pszczoła jest kawałkiem Dave'a.
na głowie.
Pszczoła jest kawałkiem Dave'a.
Fajerwerki i jedzenie.
A bo ty nie wiesz, co ty masz na, na, tej, na tej głowie, tak?
Ła. Ja nie mam pojęcia, możesz mi wytłumaczyć, błagam, bo ja...
<laughs>
Ty, ja się czuję naprawdę niepewny w tej niepewności. Widzę, że mam jakieś zielone coś, ale nie wiem, co to znaczy.
Nieważne. Nieważne, nieważne, pszczoła, idź odłóż itemy, ja też idę odłożyć swoje itemy. Gdzie ja tutaj? Tutaj mam elytrę.
Że co... Że to jest jakiś znaczek, nie wiem, nie wiem czego znaczek. A, żeż nie obchodzi mnie to, odkładam itemy wszystkie.
<laughs> Nieważne, stary, dobrze ci w tym. Idziemy.
No dobra.
Jaka dzisiaj lekcja?
Zdejmuj tą zbroję, Ogór. No dzisiaj podobno mamy język polski. Będzie...
Język polski, jesteście pewni?
Ja nie mogę. A kto uczy?
No, ogór. <laughs>
Ja.
Ale on sam się spytał, czy jesteśmy pewni.
A no w sumie tak.
<laughs>
A co ogór?
Ła! No. A czemu ogór ma, ma maksymalną zbroję, a my nie?
<laughs>
Aha, bo jest nauczycielem.
No właśnie, ogór, zdejmuj tą zbroję.
Bo jestem nauczycielem! Dobra, każdy, kto będzie mi się sprzeciwiał, będzie mnie denerwował, dostaje listwę.
No nie, znowu!
Czemu? Ale to wiesz co, to nawet jak się ciebie nie denerwuje, to i tak dostaję listwę, to co to ma być?
No właśnie, no właśnie.
Ej, to taka prawda.
Nie, nie. <laughs>
Ja mam to samo, ja już zginąłem dzisiaj dwa razy chyba.
Nie, ale ja zawsze
<laughs>
Nie, nie podoba mi się.
dostaję. To jest nie...
Nie, no zaraz po listwie dostaniecie.
Nie, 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 nie,
Proszę w łóżko.
No właśnie.
nie,
No by.
Klikać w łóżko.
nie.
Nie.
Co? No
Klikać w
O nie.
nie.
łóżko!
Ja cię sunę, ale to jest już zmuszenie, no suń się.
<laughs>
A on się pali.
No co ty mnie pal?
A!
Żabson! Ej, ej!
Rozwalił obraz!
No kurde no!
<laughs>
Ale co to jest w ogóle?
Żabson! Czemu niszczysz obraz?
Wow.
Dawaj całe sześćdziesiąt cztery!
Ty
Miałem sześćdziesiąt cztery!
Nie ma szans, nie ma szans.
No oddawaj to, no on mi
Oddawaj
No co,
zabrał!
to jedzenie!
prowizja?
I oddawaj!
Dzięki. No. <laughs>
Patrz, miecz przekitrał, widziałeś to?
Dobra, dobra, wróćmy do lekcji.
Ja przekitram, przekitram.
Czemu ja to mówię w ogóle? Nienawidzę lekcji.
Proszę o spokój.
Nienawidzę szkoły. <laughs>
Ja, Yeti, dzięki, że mi pomagasz, bardzo mi się to podoba.
Głowa mnie swędzi.
Dobra, zapiszcie sobie w zeszytach lekcja temat.
Webson mnie... A.
Czemu tutaj jest Mart, niebieska czaszka z kwiatkami, dziesięć na
Halo.
No bo to było po ostatnim tym.
dziesięć? Jezu, trzy razy bardzo dobry, ale nie mogę, jakie szpagaty tu leciały. Dobra, co mamy zapisać?
Dobra, lekcja temat najpierw, tak?
Dyktando.
A, lekcja, temat.
Lekcja temat.
I co dalej?
Eee, napisz, jak
Ortografia.
Raz.
powstał Yeti.
Jak? Co? Yeti.
Nie pytaj się co, bo ci odpowiem zaraz źle.
<laughs> Jak powstał Yeti?
Jajco.
To jajco, to mój tekst. Zobacz, co masz na głowie, zobacz, co masz na głowie, człowieku.
No jajco, jajco.
<laughs> Nie, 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 nie strzelaj, nie strzelaj.
Nie bić się proszę, mam łuk. Jakby s- Aaaa!
<laughs>
<laughs>
O nie. Ej, Żabson, ty jesteś?
Yeti, Yeti,
Co?
Ale jak ty krzyknąłeś?
Yeti, czemu masz, czemu masz talerz?
Ja, ja, ja piszę, ja piszę w książce, co chcecie?
Ja też.
Dobra, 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 no.
Ja nie krzyknąłem w ogóle, ja nic nie powiedziałem.
Co dalej, co dalej?
No, jak powstał Yeti, tak macie już?
Tak.
No mamy.
Kurde. Ej, no ale czemu wy to zniszczyliście, no?
Ktoś to zniszczył, no.
<laughs> No to nie ja.
Nie ma to znaczenia. Robimy ortografię, panowie i pan... No, co wy robicie? Jesteście naprawdę jacyś...
No tak, no bo y, ten nauczyciel jest
Znaczy, z innej planety.
Ja mogę rozpocząć lekcję?
dzisiaj jakiś nie taki. No pewnie.
Jesteście strasznie rozwydrzeni.
No dobra.
O nie.
Dobrze. Napisaliście już, jak powstał Yeti?
Tak.
Tak.
Spacja.
A, spacja, <laughs> spacja.
Enter.
No.
Napiszcie sobie tak. Otóż Yeti powstał
Yeti powstał. <laughs>
poprzez...
Poprzez co?
Pamiętajcie o znakach interpunkcji.
To to jest dyktando?
Yeti powstał poprzez... Macie już?
No.
O! To jest dyktando?
Nie, no tak, to jest dyktando. Yeti powstał poprzez wybryk
O matko.
Jezu, nienawidzę dyktando.
natury
Wybryk natury. No.
I zderzenie się.
oraz...
To źle.
Nie, oraz... Nie, nie dyktuj mi dyktanda!
Jak? Nie, ale ja ci nie dyktuję, ja tylko poprawiłem, no.
<laughs> Ten, co sam sobie.
Nie róbcie zamieszania, ja mówię teraz tylko.
No to może trochę szybciej, nauczyciel, co?
No dobra, dobra, co macie ostatnio zapisane?
Natury.
Oraz.
Wybryk natury, okej, bo... Oraz...
Oraz.
Grzegżółka.
Nie! Wiedziałem, że to powiesz!
<laughs>
No.
Dobra, Grzeg...
Deyva, ty zapisujesz?
Żółka.
Tak. Zapisuję, zapisuję.
Grzegżółka, dobrze. Wybitnego
No.
malarza Jana Matejko.
Jana Matejko.
A czemu nie Jan Kopernik?
Urodzonego
Urodzonego.
w tysiąc dziewięćset
<laughs>
osiemdziesiątym drugim roku
Y...
poprzez narodziny od Matki Świętej Jezusa Chrystusa Pana naszego,
<laughs> Pan...
Deyva zabitego.
<laughs> Żaba. Ej, ale tak w ogóle to wydaje mi się, że wszystko dobrze napisałem.
Dobra, nie interesuje mnie to teraz.
Zabitego. No.
To macie Deyva zabitego, tak?
Tak.
Kropka, spacja.
No.
Bzyku
Bzyku. No.
zapalił
Zapalił.
<laughs> Co? Szpagat.
<laughs>
Tak, <laughs> dokładnie.
Szpagat, no i super.
Ja nie mogę. Ekstra.
<laughs>
Yy, wziął. Pamiętajcie o znakach interpunkcji.
No wszystko.
zero przecinek pięć
O, soku będzie.
litra
<laughs>
soku
Soku.
ananasowego.
Fuj, nienawidzę z ananasa.
No i super, i dobra, no i mamy dyktando.
Koniec, koniec.
Ludzie, którzy...
Dobra, to tak.
Poprzez.
Nie wierzę, ale...
Dobra.
A ty co, żaba?
Deyv, daj książkę.
Ej, żaba pisze jeszcze, to nie fair, już po czasie, nauczycielu.
Czekaj.
Deyv, książka, teraz.
No, ciosa, ciosa trzeba sprzedać.
Dobra, sorry, no Jezus, no masz. Sorry.
Dobra.
Czytam.
Czytaj to.
Yeti powstał poprzez wybryk natury i zderzenie się z brutalną rzeczywistością altruistycznych wspomnień. Po dostaniu pejoratywnych wspomnień dostał olśnienia.
Co?
Chciał być filozofem, miał jednak dość mocną egzezę na ten temat. Jego to tromtadracja była apotezą, arbitraż tych wspomnień był cenzurą dla ambiwalentnych dzieł, demagogia była dość mocna balerystyką Harpagonu.
<laughs> Co? Ja muszę to zobaczyć.
Trzeba przyznać, że imponderabilia jest... Jedynka.
Że co?
<laughs> Jak to jedynka?
Jedynka, dobrze.
Proszę na
A ja chcę tą książkę.
Jedynka.
zasób słów. Proszę na
Zły tekst,
Trzymaj,
zasób słów.
zły tekst, dawaj bzyku.
trzymaj moją, trzymaj moją. Co sądzisz? Ej, no, trzymaj. Bo ja napisałem wszystko.
Dobra. Je, Yeti pows-, Yeti, dobra, pierwszy błąd, Y, a nie I.
Co?
Kto to mi dał? To jest od bzyka, tak?
Nie, to moja, to moja, to moja.
Nie, to za ciebie.
A, no Yeti, Yeti. Y, już błąd pierwszy, będę zaznaczał, jeden.
O nie.
Powstał niemały.
Co? No dobra, ale to małe...
Drugi błąd poprzez, trzeci błąd wybryk natury, czwarty błąd oraz, piąty błąd grzech żółka, yy, szósty błąd wybitnego malarza, siódmy błąd. Nie, no dobra, już mi się nie chce, jedynka, nie czytam do końca.
No jak jedynka?
Aha, jakby coś.
Ej, no napisałem
Ja, zapom ja
Pokaż bzyku.
dobrze.
zapomniałem powiedzieć, ale ja nie mam znaków polskich jakby co, dobra, więc ja mogę mieć parę błędów.
No to ja
No jak nie masz
<laughs>
ci, ja już ci od razu ci już
znaków polskich, co?
Ale ty też, żaba, nie masz.
jedynkę wpiszę.
Mam.
Co?
Yeti post... No nie masz znaków.
Każdy dostał jedynkę, koniec lekcji.
Jak to każdy dostał jedynkę?
<laughs>
Ale ja powinienem dostać szóstkę za zasób słów.
Proszę nie skakać po klasie, randomowe szoty teraz lecą.
Dobra, to ja w takim razie, to ja, ja nie chcę jedynki, bo moja mama będzie zła.
Nie, nie.
Chcę do odpowiedzi.
Do odpowiedzi.
Ale potem żaba idzie do odpowiedzi.
Spoko, jestem luminarzem wypowiedzi.
To co?
W jakich, y, zanim Deyv powstał żabą, czym był?
<laughs> Dobra. E, kukunką.
<laughs>
<laughs> Chyba.
Nie, blisko, dalej próbuj.
Jak to się nazywało?
Kijanka!
Kijanko, no! O to chodzi.
No i no i
Ej, no podpowiada, jedynka dla niego! Ja wiedziałem.
Dobra, ja musiałem, przepraszam, ała.
<laughs> Kukunka, kukunka.
Dobra, jeszcze raz.
Dobra, jeszcze, ja chcę
Wiesz co jest kukułka?
<sighs>
jeszcze jedno, ja chcę jeszcze jedno.
Jak Deyv był na początku kijanką, co potem z niego powstało?
<laughs> Konfident.
<laughs>
<laughs> Dobra odpowiedź, piątka, siadaj.
Fajnie, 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 fajnie.
Nie no, to Żabson. Raper.
Proszę usiąść, masz piątkę.
Eee, dlatego robię szmat z drużyną tak jak Floyd Mayweather, ej!
Deyv. Deyv do odpowiedzi.
Ej. Dobra, żaba, dawaj do odpowiedzi, ja muszę to usłyszeć.
Bity mają uderzenie. Co?
Jajco.
O, dobra, kto jest największym konfidentem w tej klasie?
<laughs>
Mm, no Yeti, no.
Mm, lepiej to przemyśl. Co? Ja mówiłem, że to żart przecież z tym
Jedynka, siadasz.
A kto?
konfidentem.
A kto?
Deyv, siadasz, jeden.
No ale kto jest tym konfidentem?
No
Ale kto w
<laughs>
Deyv.
sumie jest?
Chyba cię powaliło.
<laughs>
Dobra, walę was. Nie odzywam się do was. Nie odzywam się.
Bzyku?
Koniec lekcji, dzie- dziękuję.
Ja, ja mam... Nie, ja mam ambiwalentny stosunek do podejścia do tablicy.
Pejoratywny powinieneś mieć.
Proszę.
Ja, ale ja mam ambiwalentny jednak.
Dobra, ostatni bzyku i kończmy tą lekcję, bo ja już
No ale ambiwalentny, wiesz w ogóle co to znaczy?
Pytanie.
mam dość, dostałem dzisiaj dwie jedynki.
Bzyku, mam nadzieję, że ty dobrze odpowiesz, kto jest największym konfidentem w tej klasie.
No oczywiście, że ja.
<laughs>
No i jedynka, niestety, koniec lekcji.
No, no dobra, widzowie, to na tyle w tym odcinku, dostałem dwie jedynki, wyłoniliśmy największego konfidenta. Trzymajcie się i do... O kurde, z łuku!